Możemy razem stanąć z Mateuszem do główek. I kto pierwszy? Proszę.
I od razu 10 punktów.
To jest specjalnie dla telewizji klubowej tylko Podbeskidzia. Gotowy? Tak. To proszę. Technika też się liczy, pamiętaj. No wiem, no dlatego to jest już, wiesz, no.
Masz dużo większą głowę.
I got a sheet for my bed and a pillow for my head. I got a pencil full of lead and some water for my throat. I got buttons for my coat and sails on my boat. So much more than I needed before.
Przeszkadzamy sobie.
I got money in the meter and a
Ja idę.
Nie, nie, ale nie, nie. Nie, bo teraz też popatrzmy, gdzie ja skończyłem żonglować, a gdzie kolega Szczepaniak. Tu chodzi o kwadrat! Remis? Remis, proszę Państwa.
Ale 10 punktów moje.
No nie, to za chwilę.
Dodatkowe. A, dobra.
9 listopada 2016 roku na trwale przejdzie do historii Turbokozaka i do historii drużyny Podbeskidzia Bielsko-Biała, a także tego miejsca, w jakim pięknym jesteśmy, czyli stadionu Pasjonata Dankowice. Proszę Państwa, tego dnia będzie odcinek Turbokozaka z Mateuszem Szczepaniakiem i tego dnia wszyscy dowiedzą się, że dostałem pierwszy raz jako prowadzący ten program prezent. Niestety nie mogę zdradzić, co to za prezent, bo wtedy nie byłoby niespodzianki 9 listopada, ale muszą Państwo to obejrzeć, bo to nie były jedyne rzeczy, które przejdą do historii w tym programie podczas kręcenia tego odcinka. Naprawdę, proszę Państwa, działo się tyle, że trudno to wszystko zliczyć. Oczywiście wszystko to za zgodą i pod kierownictwem trenera Podolińskiego, a jak Państwo dobrze wiedzą, trener Podoliński potrafi się zabawić. 9 listopada, Liga Plus Ekstra, godzina 20. Mateusz Szczepaniak w Turbokozaku. Nie można tego przegapić. Do zobaczenia.
What is it? No, no.